I szukałam bardzo dobrej podróbki Project Playtime, żeby nagrać wam jeszcze lepszą. A tak nagle patrzę. I tutaj jest jakiś Project Neftime. Jest napisane Remake Project Playtime in Roblox. Wchodzę do tego, a tam nagle takie dobre obsługi. Ile ma źle ustawione łapki. To jest jakoś dziwnie ustawione i tak będzie oryginalny GrabPack. A tu takie coś. No, jeżeli się ze mną nie zgodzicie, że to bardzo dobra podróbka, to ja z wami się nie zgadzam. Patrzcie nawet na to, jest zmienianie kamery. Więc idziemy teraz robić zagadki. Dobra. Tutaj. Tutaj. Tutaj w ogóle mama Mommy Long Legs wyszła. Kurde. Kurde. It's not like Holy Mary. Mary ona cross. Widzę ją tutaj. Dobra, już mnie nie goni. No fajnie mi się trafiło. Trzeba go uratować. Co, z każdej mogę go uratować? Dobra, nieważne, to mnie na razie nie interesuje, tylko go uratujemy. W ogóle niedługo sprawdziłem, czy łapki mają limit. Mają, ale co ja zrobiła? Nie, dobra, już go nie ratuję, jeżeli ma tyle tak ciężko mi w ogóle osobę uratować tak nagle, bo ja już to wcześniej grałem. Myślę, czy to na pewno jest dla was dobre. Kurde. No wiedziałem. Run! Goni mnie.
Go, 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 go. O, ratuję kogoś. Nie, łapka mi się odjęła. Uciekać. No babeczka. Co? Co to nie? Co to nie? Nie, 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 nie chcę do szamba. Kurde. Co się stało? A mi Longlegs wyszła z gry. Dobra, nieważne. Ja się tam ten tryb baguje. Zanim oni gotowi klikną. A czy działa fiko w tył? Bo da się zrobić w prawdziwym. Oj. Dobra, wychodzimy. No zawsze to mapa taka sama. W ogóle chciałbym być kiedyś potworem. Kurde, sru. Słowo tej decyzji do końca życia. Ja go uderzę grabakiem. Maxim, który nigdy nie jest. Masz, masz. Mariona. Nie wychodź. Chcemy rundkę zrobić. Nie, nie, mnie tu nie było, mnie tu nie było. Bo jakby za mną biegł, to ja już to zrobię. No był tam, był tam. Nie, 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 nie. Co za duży typek masz, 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 masz. No dobra, tutaj to zrobię. No, no.
No. No, gdzie ta łapka poleciała? No tak się tą łapką zainteresowała, że zapomniałam gdzie. No kurde no. Go. Robimy to. Teraz to nie, tak jakby musical memory z chaptera drugiego. Z tym mi się kojarzy. Jak? Dobra, zrobię od początku na szybko. To widziałem, że zrobiłem dobrze. Tu przykładamy łapkę, no i będziemy robili najgorszą zagadkę. Oby się udało. Czyli w tej wersji trzeba jeden raz. Spozyk zabawki. Już w ogóle potrzebuję pomocy. Gdzie macie zabawki? Zdrowy problem, bo on teraz wie, gdzie jestem. Ryzykuję tylko po to, żeby część zabawki. Żeby część zabawki odłożyć.
Wreszcie mogę już ożywić. No dobra, nie, już jest ekscytowany, widzę tam ex. Kiedyś się oglądało i o koledze grało w prawdziwe. Bo prawdziwe mi się odinstalowało, nie wiem czemu. A one kosztowały 15 zł na telefony. No nie, nienawidzę tego Boxy Suru. On mnie nie zauważył na 100%. Kiedyś, kiedy grałem, to obok mnie tutaj tak przeszedli. Trzy. Mariona. Sprawdzałam wchodzenie do szafki. Ta nie jest zrobiona, a na co do Mary. Czemu ja w ogóle stamtąd poszłam? Dobra. Potem się do tego wróci, bo to już jedno jest zrobione. Nie, miałam laga mózgu. W ogóle nie spojrzałam, gdzie to było. Bo to jest chyba według mnie najłatwiejsza zagadka. O nie, nie, nie. Ty kurde. Złapał mnie, złapał mnie. To lecę do mini hagi, łagi. Nie chcę do szamba, nie. <laughs> Mogłem trika zrobić, wejść do szafki XD. Bo widziałem, jak to ludzie robili. Gdzie on, gdzie on, gdzie on, gdzie on? Tu jeden. Pierdalajcie. O, ktoś mnie uwalnia. O, dzięki mordo, dzięki mordo. W ogóle jedną część zabawki jedynie otworzyłem. Da się tu zrobić tego trika? <laughs> Ha, wróciłem Project Playtime jest taki coś, żeby tu się już po prostu przelecieć takim szczypem, to bez urządzenia po prostu na tym.
Tutaj, tutaj, tu, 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 tu i tu. Na łapka. Dobra, pozostają mi najłatwiejsza. Źle, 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 niechcący. A mogę tak robić? Kurde, nie sięga. No zrobię trika. Nie, odłącza mi łapę. Może myślałam, że to Boxy Boo. Może wszystko od nowa. Dobra, speedrun tego. To jest ostatnia runda, którą tu nagram. To jest zbyt stresujące dla mnie, bo nie tak, że się tego boję, ale to jest stresujące. Jak? Nie, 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 nie. Wszedł. Boxy Boo nie powinien się tu mieścić. Może to zmieści. Jakim cudem, jakim cudem? Jakim cudem on tu wchodzi? Dobra, co sobie pójdę. On tu mnie nie znajdzie. Zostałem w ogóle drugim żywym. Aha, to na tyle, widzowie.